Tu w tym miejscu ociera mi ramię korby. O! Przyklejanie baterii do termosa z ciepłą wodą jest dobrym pomysłem. W taką pogodę przy -4, -5 bateria będzie miała komfort cieplny. Dzisiaj w kalendarzu 8 marca, Dzień Kobiet. Także wszystkiego najlepszego. Pomachajcie. Dzięki. Przyłączacie się do życzeń? Chłopy? Myślę, że tak. Serwus! 8 marca, godzina 8:50. Na termometrze jakieś -4 stopnie rzeźko, ale jest słoneczko. Dzisiaj plan taki, popełnię sobie 70 km. Nieznane tereny sobie zbadam. Trochę do Was pogadam. Także zostańcie i oglądajcie dalej. Zapraszam. Dymi jak wulkan, który zaraz ma się uaktywnić. Taka cisza w lesie. Przemek z Katowic, ziomek ze Strawy i z YouTube'a, pisał, że w Katowicach pada. Zobacz, Przemku, 8 marca. Taka pogoda. Taka była wczoraj, przedwczoraj, przedprzedwczoraj. Także jest czego pozazdrościć. Tu jest fajnie za Jamielnikiem w tych lasach, bo co chwila na ścieżce mamy takie fajne grzybki do odpoczynku. Dosłownie co chwila. Także fajnie nawet sobie tutaj z rodzinką przyjechać. Taki biwaczek pod takim grzybkiem, nie? No dobra, na liczniku 13 km. Jedziemy dalej. Obszar Natura 2000, Dolina Kakaju. Nazwa taka afrykańska. <laughs> Tam jedziemy.
Ostatnio taka anegdotka. Pod jakimś tam filmikiem odezwał się ziomeczek. Napisał, że mieszka w okolicach Iławy i chciałby się skontaktować na jakiś wspólny przejazd. W ogóle tak, żeby jakiś kontakt złapać. Dodaliśmy się na Stravie. Zasubskrybował kanał. Dlatego bardzo Ci dziękuję, Dawid. No i znaleźliśmy się na Facebooku. I ostatnio mi pisze z zapytaniem, czy ja kiedyś tam nie rapowałem. No mówię, kurde, no pewnie, że tak. Piszę mu, że kiedyś tam było coś. No i właśnie odpowiada, odpisuje mi, że poznał mnie po głosie z filmików. I bardzo tam parę numerów mu weszło z takiej tam płyty kiedyś nagrywaliśmy kupę lat temu. Coś tam wychodziło. Dzisiaj już tylko zajmuję się tworzeniem bitów w wolnym czasie oczywiście, bo rower mi zabiera dużo czasu, ale z tego względu nie jestem smutny. Oczywiście jestem szczęśliwy. Ziomeczek też nie leży. Na rowerku śmiga, biega, także odpoczywa aktywnie. Poznał mnie po głosie gdzieś tam na filmiku. Grubo. Szacunek. Teraz męczy mnie, męczy buła, żeby mu tam jakieś stare kawałki powygrzebywał z dysku. Dawidku, nie mam teraz zbytnio czasu, ale bo to też dla mnie jest przedsięwzięcie, gdzieś ten dysk leży, wiesz. Ja mam tam jakąś przejściówkę, będę musiał to podłączyć, ale spokojnie, jak powiedziałem, tak zrobię. Jeszcze chwila. A teraz to będziemy musieli się jakoś umówić w najbliższym czasie na rowerek coś skoczyć. No, także tak zrobimy. Nagramy jakiś materiał, jakiś filmik. Oczywiście jak będziesz chciał pokazać swoją gębę, nie ma problemu. A na razie oglądaj moją wyprawę.
Chałupinka mi się trafiła na drodze. Będę musiał spojrzeć w domu na mapy i zobaczyć, co tu było. Ale tu piwnica też jest taka. Widzę. Strop już zawalony. Ale fajna. Z kamienia wyłożona. Żebym się nie spierdzielił, to przejdę na drugą stronę. O, fajnie to wygląda. O, kawał historii. No nic, w domu spojrzę na mapy. W jakich latach to już było. Także fajnie, fajnie. Wycieczka jak na razie. O, parapecik jeszcze taki oryginalny. I zobaczcie, tyle lat. I kuźwa robak nie wszedł. Nawet tak naprawdę nie jest przegnity. Nie wiadomo jak. Na Garminie dostałem informację, którą wcześniej sobie zrobiłem, że muszę zaraz skręcić w prawo i będę miał jakiś młyn. I to w prawo to chyba właśnie tutaj. Także skręcamy i jedziemy. Zobaczymy, co to jest za młyn. Chyba. Także jedziemy, zobaczymy. Jeszcze kawałeczek. Ale tu przyjemnie. Kurczę. A, bo tam była taka rzeka. Tu widzę, że już zjeżdżamy w dół rzeki. Coś tutaj jest. Tu jest, dobra. Okej, mamy to. Tu jest ta atrakcja. O. Coś ostatnio prześladują mnie te młyny. Jak nie młyn w Małym Borze, tak teraz tutaj. Ale koła młyńskiego już nie ma. Widać ten otwór i prawdopodobnie tam była oś od tego koła. Ale tu jest głośno.
Zaraz wezmę i przez tą barierkę się odchylę i coś wam pokażę. Za mną już 25 km. Powiem wam, że nieszczęście mi się stało. Coś się korba pierdoli. Chyba łożyska już. Od jakiegoś czasu mi tam trzeszczało. Myślałem, że to sztyca. Czyściłem, smarowałem. Ale jak wyjeżdżałem, to znowu to było słychać. W końcu mówię, może te wahacze, łożyska gdzieś tam. A tutaj nagle czuję pod nogami, pod stopami jakiś luz. Powiem wam, że to nie żarty. Ja mam tutaj skręcić w prawo, ale nie. Będę musiał chyba skręcić w prawo, w lewo i się kierować do chałupy. O, tu w tym miejscu ociera mi ramię korby. O. Kurna, wiecie jak to lata? Jak ten z pejsami po pustym sklepie. Nie będę głośno mówił, żeby YouTube mnie tutaj nie zablokował, ale wiecie, o kogo chodzi. To korba tak jest rozwalona, że masakra. Ale nic. Jakoś do domu dojadę. Nie będę tym się zbytnio przejmował przecież, tak? Wycieczka ma być relaksem. Dobry patencik, przyznajcie sami. Bateria jest fajnie ciepła, zabezpieczona. A my jesteśmy w Lipowcu na małym pit stopie, wymianie baterii. I taka oto przygoda. Korba zerwana, ale wycieczka udana. Jak na razie. Widokowo i w ogóle.
Tam w oddali taka ciekawostka. Wieża widokowa na górze, na Kurzej Górce. Cały resort taki. Trasy rowerowe zjazdowe. Stoki narciarskie ze 2, 3. Fajnie, fajnie, że tak zagospodarowali taki teren. Słyszycie tą korbę, jak ona strzela? Żeby tylko dojechać. Żeby tylko dojechać. A tak plan był ambitny dzisiaj. No nic. Ale pogoda, słoneczko. Wszystko to gdzieś rekompensuje. Dawid, powiedz mi, co tu było. Bo to twoje rejony. Fajnie to wygląda. Seweryn 2024 i Madzia. Serduszko. Pewnie na walentynki napisały. Ale fajnie tu. Ty, Dawid, fajnie masz tutaj te rejony. Dobra, jadę dalej, bo kurde 20 km zostało, a ta korba naprawdę coraz bardziej strzela. No. Zejście takie strome dosyć po korzeniach. Taki tunelik. A u góry szła kolejka. Gagarin ciągnął parę wagonów. I ława Tama Brodzka.
Wilk, kurwa. Wilk. Ja pierdolę. 10 kilometrów zostało mi do chałupy. Chyba dojadę, co? Mam nadzieję. Ale to strzela, ja pierdzielę, tu jest taki podjazd. Jak to wszystko tam szoruje, o matko. O matko. Aż serce boli. Słyszycie to? W lewo skręcamy. O, o. O kurde. Na centymetry. Tym ostatnim kołem od mojego koła. No nie, jakby to jeszcze się zdarzyło. Najechałby mi na koło. To już by było wszystko dzisiaj w temacie. No i dobra. Ja się z wami będę żegnał. Do chałupy zostało mi niecałe 6 km. Jakoś jadę. Jeszcze zajadę do Szagiego, żeby to zobaczył. I od razu tak myślę, że zostawię mu ten rower. Niech to rozbierze. A ja już w międzyczasie pozamawiam wszystko, cały suport. Dzięki, że wytrwaliście do końca filmu. Ja też. Ja już jestem u siebie w mieście. Na przedmieściach. Także nawet jakby teraz mi się rozsypała ta korba, to pal to licho. Tyle to się dojdzie spacerkiem.
No i dobra. Rowerek został już w serwisie. Od razu go zostawiłem. Niech rozbierze, będzie dzwonił. Czy tam łożyska tylko do wymiany, czy jak to tam jest, czy cały suport. Ma się odezwać, to powie. Idę z buta.